Gmina Kramsk przystąpiła do pilotażowego konkursu ukierunkowanego na wsparcie przy wykorzystaniu funduszy unijnych programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, uruchomienia i funkcjonowania czterdziestu centrów usług społecznych w Polsce.
Zajęliśmy tę wysoką lokatę na etapie oceny przygotowanych wniosków i to rzeczywiście jest sukces. Natomiast prawdziwym sukcesem będzie weryfikacja tego wszystkiego, co jest zaplanowane w realizacji społecznej, czyli wtedy, kiedy z tą ofertą wejdziemy do wszystkich mieszkańców.
Symboliczne przecięcie wstęgi oraz otwarcie Centrum Usług Społecznych odbyło się dzisiaj. Realizowane przedsięwzięcie pozwoli na dostarczenie wsparcia usługowego dla ogółu mieszkańców gminy Kramsk.
C U S będzie zajmował się dostarczeniem usług przede wszystkim dla mieszkańców całej gminy, nie jak dotąd dla osób defaworyzowanych, jakby zagrożonych wykluczeniem społecznym do takiej wąskiej grupy odbiorców. Natomiast w tej chwili, zatrudniając osoby, które pełnią nowe zawody w ogóle w pomocy społecznej, będziemy świadczyć usługi dostosowane do indywidualnych potrzeb, szyte na miarę osób wymagających wsparcia. Mówimy o usługach z zakresu wspierania rodziny, pomocy społecznej, profilaktyki, jak również pobudzania aktywności obywatelskiej.
Należy podkreślić, że gmina Kramsk jest pionierem deinstytucjonalizacji usług dla seniorów jako elementu polityki senioralnej w lokalnym środowisku, zlecając usługi w tym zakresie spółdzielni socjalnej Razem do sukcesu w Kramsku.
Ta inicjatywa w pewien sposób wyprzedza również, jakby jesteśmy liderami w skali europejskiej, no właśnie chyba dlatego, że tą aktywnością społeczną objęci będą nie tylko te osoby, które potrzebują instytucjonalnego wsparcia, ale te, których, no powiedzmy, że z grubsza kondycja materialna i zdrowotna jest nie najgorsza, ale jednocześnie brak jej takiej platformy wejścia w swoją aktywność, bo to również jest oferta nie tylko dla tych, którzy chcą korzystać, ale to jest również oferta dla tych, którzy chcą dawać, ponieważ możliwości funkcjonowania C U S-u zakładają możliwość udzielania się na rzecz innych poprzez formułę wolontariatu.
Wartość całego projektu to ponad trzy miliony złotych. Gmina Kramsk na jego realizację otrzymała stuprocentowe dofinansowanie z Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Projekt umożliwił również zatrudnienie nowych pracowników.
Pracownicy wszyscy, którzy do tej pory pracowali w Gminnym Ośrodku Pomocy, pozostali na swoich stanowiskach pracy. Jedna osoba tylko przeszła tutaj na pracownika Centrum Usług Społecznych, tylko też nie możemy tego traktować, że Że to jest osobno C U S, ośrodek pomocy, to jest jedna w tej chwili instytucja, która świadczy usługi społeczne, świadczy pomoc społeczną, natomiast zatrudniamy siedem nowych osób jakby do tej nowej działki działalności, tylko my tego nie rozgraniczamy. To
Warto również podkreślić, że Rada Gminy Kramsk bardzo przychylnie ustosunkowała się do pomysłu utworzenia Centrum Usług Społecznych.
Państwo radni i ja osobiście bardzo, bardzo pozytywnie przyjęliśmy ten pomysł przekształcenia dotychczas funkcjonującego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych, ponieważ przynosi dużo, dużo większą jak gdyby możliwość działania i to jest najważniejsze dla mieszkańców, bo to jest klucz, bo to dla nich jest robione.
Instytucja rozpocznie świadczenie usług od pierwszego lipca tego roku.